Witam Państwa na e, wideorelacji z ósmego e, hortensjowego zawrotu głowy z naszych dni otwartych, które odbywają się w gospodarstwie Elżbieta i Piotr Burziwoda i Syn. E, Wielu z Was być może nie dotarło na nasze, na nasze dni otwarte, więc mamy nadzieję, że ta wideorelacja choć trochę pozwoli, pozwoli wam, e, pozwoli Wam zastąpić wizytę u nas i będziecie mogli zobaczyć, co u nas działo się przez ostatnie dwa e, weekendowe dni. W wideorelacji mają Państwo okazję zauważyć większość etapów przygotowania do naszych dni otwartych. Przygotowania te zaczynamy już dużo wcześniej, bo zaczynamy je już w miesiącu czerwcu. Zaczynamy je od przygotowania, przygotowania ogłoszeń, przygotowywania grafik, ale też od przygotowywania dekoracji, które, które odbywają się już, że tak powiem, na, na samym końcu. Staramy się, aby co roku pokazywać coś nowego, żeby nie było to to samo, żeby, nie, żeby dekoracje nie stały się, kolokwialnie mówiąc, nudne, a nasi klienci, którzy nas odwiedzają, byli zadowoleni i wracali do nas w latach następnych. Mamy nadzieję, że tegoroczne dni otwarte będą się Państwu podobały tak jak poprzednie. Co roku dokładamy tutaj starań i jesteśmy otwarci na, na konstruktywne, na konstruktywne uwagi. Co roku szczególnym zainteresowaniem, jak sama nazwa wskazuje, cieszy się hortensja. Jest to roślina, która w terminie dni otwartych e, przeżywa swoje kwitnienie i potrafi kwitnąć aż do jesieni. Chodzi tutaj głównie o to, żeby pokazać co roku nowe, nowe odmiany, ale też, ale też pokazać inne odmiany roślin. Mamy duży wybór traw, mamy wybór, duży wybór rododendronów, bylin, a także, a także i wielu innych gatunków roślin, które również potrafią, potrafią zaciekawić. Coraz większe zainteresowanie stanowią rośliny na pniu, co nas cieszy i co pojawia się również w naszym, w naszym asortymencie. Staramy się co roku powiększać nasz asortyment.
Na kolejnej przebitce widzimy, jak y, tworzymy nasze, nasze piękne, piękne panie, e, piękne manekiny, które mają stworzone suknie z roślin. Z roślin, które są hodowane u nas, które produkujemy. E, Co roku też staramy się zmieniać y, materiał, z którego produkujemy nasze kompozycje, e, aby, aby też, aby też po prostu pokazać to i zainspirować naszych klientów do tworzenia, do tworzenia nowych rzeczy.
Witam Was na kolejnej naszej ósmej edycji hortensjowego zawrotu głowy. Myślę, że jesteśmy dla Państwa takim miłym wrażeniem i, i miejscem, gdzie możecie Państwo do nas dotrzeć, gdzie możemy tutaj spełnić Wasze oczekiwania. Mamy w ofercie bardzo duży asortyment hortensji, tak jak wskazuje sama nazwa właśnie tych dni, ale po to jest to robione, że ta hortensja w tym okresie jest najładniejsza, naj, najfajniejsza i dlatego są to nasze takie dożynki, podsumowanie naszej pracy całorocznej. I zapraszamy Państwa do odwiedzin nasz, naszego, naszego punktu, naszego, naszej szkółki przez cały rok również. Chcielibyśmy Was również zaprosić do, do naszej kolekcji rododendronów, które mamy też bardzo ładne. Spełniamy, mamy, mamy takie marzenie, żeby spełnić Państwa oczekiwania w pełni. Co roku mamy coś nowego, tak jak w tym roku jest kilka nowych, ciekawych odmian hortensji, tak jak również nasze kompozycje, które przygotowujemy, jak, jak nasze, nasze panie z tyłu za mną, które robimy z kompozytów właśnie roślinnych.
Dziękuję, panie doktorze, dziękuję za tą piękną prelekcję.
I w tym roku mamy coś nowego, piękny bukiet, który leży i czeka na Państwa odwiedziny.
Oczywiście pan doktor powiedział, że do domku, a my to na ładnie nazwiemy do gabinetu. Pan doktor zaprasza.
Sukcesem do tego, żeby hortensje na, nas zachwycały, czyli bardzo dobrze rosły, tak jak tutaj w szkółce, e, proszę Państwa, no są dwie podstawowe rzeczy. Jest to woda i składniki pokarmowe. E, Niestety hortensje mają bardzo duże potrzeby wodne, zarówno hortensja ogrodowa, jak i hortensja bukietowa. I również mają bardzo wysokie potrzeby pokarmowe, no bo popatrzcie Państwo, jakie to są wielkie krzewy, tak? One mają, tutaj mają około metra, ale jak je posadzicie do ogrodu, to niektóre odmiany będą osiągały półtora metra, a starsze egzemplarze nawet będą miały dwa metry wysokości. Kilkadziesiąt lub kilkaset liści. Każdy z tych liści transpiruje i żeby nasza hortensja dobrze rosła, niestety musi mieć zapewnioną wilgoć przez cały okres wegetacji, co w praktyce oznacza, że musimy ją po prostu podlewać. Jak już przez tydzień czasu nie było deszczu, a mamy taką lżejszą glebę, to już koniecznie, bo na, na cięższych glebach może, może nawet i wytrzyma dłużej bez, bez podlewania.
Szanowni Państwo, widać, że po kolejnym dniu, drugim dniu ósmej edycji Hortensjowego Zawrotu Głowy pogoda jest z nami, goście są z nami, turyści, którzy wywożą z naszej szkółki pełne wózyki roślin, pięknych roślin. Przede wszystkim króluje u nas hortensja. Jesteśmy bardzo, bardzo mega zadowoleni z ósmej edycji. Już przez osiem lat zawsze staraliśmy się, żeby Państwa tutaj ugościć, pokazać wielki asortyment roślin, które posiadamy w naszej szkółce, pokazać też taką rodzinną, miłą atmosferę, że można usiąść, wypić kawę, porozmawiać, spotkać znajomych, być po prostu na bieżąco i przy roślinach to, co zaczyna zdobić i upiększać nasze domowe ogrody. Jest nam z Wami naprawdę mega i chcielibyśmy być z Wami.
Proszę Państwa, dobiegają końca e, nasze dni otwarte. E, Bardzo dziękujemy za to, że odwiedziliście nas, że jesteście, że mogliśmy na Was liczyć, bo bez Was niestety one by się nie udały. E, Cieszymy się, że spełniamy Państwa oczekiwania, cieszymy się, że tak licznie przybyliście do nas. E, Bardzo, bardzo się e, jesteśmy zadowoleni z tej sytuacji i o- oczywiście zapraszamy na kolejne dni otwarte. Zapraszamy również na nasz jarmark bożonarodzeniowy, który będzie również e, w grudniu, jak to wszystkie jarmarki. Można będzie obserwować to na, naszym, e, na naszej stronie internetowej, na Facebooku. Wszystkie relacje z tych naszych dni otwartych również będą na Facebooku, będą na TikToku, będą na naszej stronie internetowej, także zapraszamy na, na opinie, żebyście pisali do nas, jak Wam się podobało, jak, e, jak byliście, czy byliście zadowoleni, czy nie. E, Dziękujemy i zapraszamy ponownie.
Już w tym roku chcielibyśmy Was zaprosić na dziewiątą już edycję hortensjowego zawrotu głowy tutaj do szkółki. I jeszcze dzisiaj z tego miejsca chcielibyśmy zaprosić również na jarmark bożonarodzeniowy, który się odbędzie w okolicach siódmego, ósmego grudnia, ale to Państwo musicie jeszcze dokładnie poszukać daty na Facebooku, bo jeszcze żeśmy tego dokładnie nie ustalili tutaj z szefostwem, z organizacją, ale naprawdę z mojej strony i ze strony organizatorów, właścicieli wielkie wyrazy podziękowania dla Was, dla Państwa, że przychodzicie, odwiedzacie. Czyli my jesteśmy Wam potrzebni i Wy też nam. Dziękujemy pięknie.
To już koniec naszej relacji i chcieliśmy, mm, chcieliśmy bardzo podziękować za wszystkie dobre słowa, za wszystkie, za, za pomoc w organizacji, e, wszystkim naszym pracownikom, e, bo bez, e, bez Was e, nie byłoby, nie byłoby tej, e, nie byłoby tego wydarzenia. Chcieliśmy bardzo podziękować wszystkim zaproszonym gościom, wszystkim gościom, którzy nas odwiedzili, wszystkim Wam, Państwu, którzy, którzy kupiliście, odwiedziliście nas, którzy wsparliście, wsparliście nas swoją obecnością, zakupem. I zapraszamy serdecznie na jarmark bożonarodzeniowy, ale także przez cały rok. Szkółka nie jest czynna tylko w dni otwarte. Dla zwykłego klienta detalicznego jest czynna przez cały rok. Można u nas kupować, z wyjątkiem paru tam e, okresu świąteczno-noworocznego. Serdecznie zapraszamy do zakupów i do przyjazdu do nas. Mówił dla Was Maciej Burziwoda. Dziękuję bardzo.